Jest szesnastego kwietnia, a u mnie w moim ogródeczku właśnie jeszcze ciągle dojrzewają cytryny. To jest fajne, bo sobie można zerwać. I pora wyruszyć ze starszą panią. Motocykl stał ostatnio przez prawie trzy tygodnie. Nieruszany, nieużywany. Pora poruszyć temat. I zaraz wam opowiem, o co tu chodzi. Kurzem zarosła starsza pani. Dobrze, ładny dzień dzisiaj, dwadzieścia jeden stopni. No jest pięknie w kwietniu. Wszystko dookoła szykuje się do rozpoczęcia sezonu. Wszystkie te takie pajoty, czyli te takie prowizor-, prowizoryczne konstrukcje na plażach, bary, to wszystko się teraz buduje, składa, żeby już niebawem w maju ruszyć na pełnym gazie. Oczywiście rodzinne ludzie sobie grają na plaży, pływają, surfują. A ja co? Muszę ustąpić miejsca dla szkody, bo szkoda. I zobaczmy, co się, co się tutaj dzieje. Co jest toaleta? Są samochody, są... O! Więc sezon w pełni, jest pięknie, nie ma na co narzekać w tym temacie. No to jedziemy do lasku. Tam będzie spokojnie. Dawno tu nie byłem. Ale jest pięknie, fajnie, jest ciepło. Nie ma tego wiatru z nadmorza. Jest spokojnie. I właśnie cały plan jest w tym, żeby w końcu zająć się podniesieniem kierownicy, bo po ostatnich jazdach testowych tymi nowszymi motocyklami właśnie brakuje mi tej pozycji wygodnej na stojąco, na stojąco. I chciałbym to uzyskać. Mam taką nadzieję, że się uda. Mam już kierownicę, risery i inne takie rzeczy. Natomiast wiem, że to się wiąże z, z przeróbkami linek, przewodów hamulcowych, linek, innych rzeczy, bo chciałbym podnieść kierownicę tak, jak mi będzie wygodnie, a nie tak, na ile pozwoli mi tylko, yy, standardowe ustawienie linek. Aj, <laughs> nie chce mi się dzisiaj gazować, więc postaram się sobie spokojnie przejechać <laughs> Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Po dłuższym czasie, dłuższej przerwie. Oczywiście z mojej strony bardzo dziękuję wszystkim osobom, które pytały, co słychać, co się dzieje, dlaczego gdzieś przepadłem. Um, to prawda, przepadłem na jakiś czas, ale mam nadzieję, że uda mi się spokojnie wrócić, wszystko jakoś zbalansować, wyrównać i tak dalej. Um, chciałbym się podzielić taką uwagą, um, bo zauważyłem, prawdopodobnie to jest to, to jest wypalenie, wypalenie motocyklowe. E, jak to się objawia, skąd to się wzięło i dlaczego uważam, że to jest takie wypalenie. E, ostatnim czasy, kiedy oddałem swój stary samochód na, na złom i postanowiłem, że zostanę z tym oto wspaniałym <laughs> motocyklem i będę starał się wykorzystać maksymalnie motocykl do użytku codziennego. A jak wiecie, tutaj jest pogoda praktycznie cały rok, chociaż bywają takie tygodnie w miesiącach, że leje non-stop i naprawdę daje to mocno popalić, mocno w kość. Um, ale generalnie można jeździć cały rok, więc to nie jest aż takim dużym e, minusem. Tak się wydawało na początku. Um, co mogę powiedzieć po całej e, intensywnej jeździe zimą na co dzień, jeździe mm, z obowiązku, jeździe wtedy, kiedy potrzebowałem jeździć. O, właśnie idzie konik e, z pieskiem. Bonjour. Świetna sprawa. Konik z pieskiem po tym lesie. E, właśnie w tym momencie, kiedy potrzebowałem jeździć z obowiązku zwykłego, codziennego, e, zaczęło się to stopniowo zmieniać. To, że uwielbiam jeździć motocyklem, że sprawia mi to satysfakcję, radość, jest ok. Nagle stało się coś takiego, że po prostu czułem ten przesyt tego. Przesyt spowodowany tym, że dziennie minimum robię te czterdzieści parę kilometrów. Wracam do domu i czuję brak potrzeby gdzieś wyjścia, brak potrzeby gdzieś się przejechania, zobaczyć piękne widoki, wyskoczenia gdzieś dalej. Po prostu czuję taki, taki tego przesyt. Um, też odzywał się ciągle stres w głowie, taki, tak, takie, taki stres, takie ciśnienie, że w obecnej chwili, gdy mój sąsiad się wyprowadził, jestem skazany tylko i wyłącznie na motocykl, ponieważ nie mam innych środków transportu do pracy, a koszt taksówki, żeby dojechać w jedną stronę do pracy, to jest około pięćdziesiąt euro tam i z powrotem, czyli dniówki mi nie, nie starczy, żeby pojechać do pracy pracować, więc to jest bez sensu i stałem się takim swoim samym <laughs> więźniem e, powiązanym tylko z motocyklem, który no, ma swój już um, wiek, jakby nie było.
I zawsze, zawsze jest coś do zrobienia, nie z tego powodu, że, że tak jest, tylko z tego powodu, że motocykl normalnie eksploatacyjnie się zużywa, trzeba robić serwisy, wymienić opony, oleje, inne rzeczy. I w tym momencie taka, taka presja, takie ciśnienie w głowie się zaczęło pojawiać, że jestem, jestem poniekąd zblokowany. Wtedy, kiedy pada, wracam zmęczony, suszę kombinezon, nie mam czasu, aby, aby po prostu coś ogarnąć, jest stres, czy ten kombinezon wyschnie na następny dzień, żebym sucho i komfortowo pojechał do pracy i wrócił. Um, Później jest tego typu, że zakupy, <laughs> miałem dwie sakwy, jedną uszkodziłem, więc zostałem tylko z jedną sakwą, czy to się pomieści, wiadomo, no zawsze można pod pachę chwycić bochenek chleba, przywiązać gumeczką i też jest w porządku, więc zawsze można sobie z tym jakoś poradzić, ale jeżeli to są epizody w czasie wyprawy, kiedy chcemy, weekendy spędzamy, no to jest fajna zabawa, ale gdy się to robi tak dzień w dzień, dzień w dzień, to ten... To taka górka satysfakcji rośnie, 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 rośnie i po prostu mamy taki szczyt nasycenia tego wszystkiego i zamienia się to bardziej w takie już marazm, zmęczenie. I ciekawe jest to z moich obserwacji, że tak od niechcenia już rano się ubierałem, żeby właśnie ten kombinezon, cała procedura ubierania, żeby wyjść z domu, ile to czasu zajmuje. Ale gdy już jechałem, byłem bardzo zadowolony, jestem pomiędzy samochodami, śmigam, nawet jak deszcz pada, po prostu nie stoję, przy, przy, przyciskam się pomiędzy samochodami, jestem już w pracy, <laughs> ale jak zajeżdżam do pracy, znowu taki marazm, że ten kombinezon trzeba ściągać, przebierać się znowu w te całe ubrania i sytuacja związana z tym, że jest się motocyklistą non-stop i używa się takiego kombinezonu, który nie jest do końca czysty. No trudno utrzymać taki kombinezon w idealnej czystości, jeżdżąc codziennie, bo wiadomo, przynajmniej ja nie piorę zbyt często, parę razy w roku, jak już naprawdę się mocno ubrudzi. I wiąże się to też z tym dyskomfortem, żeby zajść do kogoś wizytę, złożyć, odwiedzić do znajomych, nagle po pracy biorę motocykl, jadę, cześć, cześć. I taki dyskomfort w środku głowy. Kurczę, zazwyczaj byłem skazany, żeby umówić się wcześniej na takie spotkanie, wizytę, że mam w plecaku spodnie na, na zmianę. Przychodzę do kogoś, mówię, że muszę się <laughs> przebrać, zmieniam spodnie, wtedy spokojnie mogę usiąść czy przy stole, czy, czy przy kanapie i czuć się swobodnie. Jeżeli nie mam spodni na zmianę, no to jest taki dyskomfort, no bo staram się uprzedzić tą osobę, że słuchaj, e, czuję się niekomfortowo, bo jestem w kombinezonie, który według mnie on nie jest zbyt czysty i nie chciałbym zasiadać na kanapie czy gdzieś w takich miejscach, bo mogę zostawić jakieś ślady, wiadomo, piasku czy czegoś takiego. I, i to budziło też jakiś taki dyskomfort um, w takim e, codziennym, wymuszonym tym e, motocyklizmie. E, właśnie można podkreślić wymuszonym, ale to była moja decyzja i nadal to jest moja decyzja. Ale takim gwoździem ostatniego czasu to, to pojawiło się to, że nawet po ostatnim upadku, a to już było dawno temu na Nowy Rok, gdy, gdy robiłem tą pustynię Korsyki, nie miałem czasu, aby pogrzebać przy motocyklu na spokojnie, odkręcić, przemalować gmole, wyprostować. To wszystko jest ciągle pogięte. W głowie jestem zablokowany, żeby cokolwiek swobodnie przeserwisować przy motocyklu, bo mnie to bardzo stresuje. Z tą obawą, że jak zacznę coś rozkręcać w tym momencie, to może się coś skomplikować i nie złożę na czas, czyli będę uziemiony bez sprzętu. Na przykład z życia <laughs> codziennego, co wielokrotnie powtarzam, czyli jeżeli chodzi o zamówienia, o przesyłki, chcę czy nie chcę, muszę się wykazać stoickim spokojem, bo poniekąd nie mam wyboru, jednak wyspy, wyspy mają swoje osobne reguły, jeżeli chodzi o przesyłki, paczki, firmy kurierskie. Świeżo jestem, bo wczoraj byłem odebrać przesyłkę. Wszystko pozamykane, więc to jest niemożliwe. Przedwczoraj pojechałem zorientować się, gdzie są moje opony zamówione miesiąc temu. No ja też jestem takim trochę chyba nie, nieogarniętym, albo po prostu tak to funkcjonuje, że ciągle mam informację, że jest paczka w, w drodze, w drodze, w drodze, w drodze. Na dole małymi literkami, że gdzieś jest w punkcie, ale jakiegoś konkretnego awizu ani w skrzynce nie było, ani gdzie jest jakiś punkt. Jeden kurier, bo to są międzynarodowe przeważnie, Włochy, Francja, przesyłka, jeden kurier przekazuje dla drugiego, zmienia się numerek, nie do końca te informacje nadążają. W rezultacie opony zostały znowu odesłane do, do sprzedawcy i nie wiem, jak ta sprawa się rozwinie, czy będę obciążony z powrotem kolejną wysyłką i kiedy to odebrać, jak, więc wielokrotnie części zamienne czasem przychodzą bez problemu, jeżeli są małe, do skrzynki na listy, czasem jeżeli są organizowane przez pocztę, no to przychodzi awizo i wtedy mogę jedynie tylko w sobotę odbierać, bo poczta pracuje w dziwnych godzinach. Kiedy w tygodniu wracam z pracy, jest to niemożliwe, bo poczta pracuje do godziny trzynastej w tygodniu i w sobotę od dziewiątej do jedenastej, więc to wszystko troszeczkę komplikuje i dlatego nie mogę sobie pozwolić żeby rozebrać motocykl, żeby coś przeserwisować i to bardzo ciążyło mi w głowie. I to mnie chyba ostatnimi czasy dobiło, że szukając motocykla zastępczego, jak wcześniej wspominałem, chciałem coś znaleźć takiego, żeby mieć na zapas, żeby właśnie odciążyć tą głowę. Nie udało mi się nic znaleźć sensownego. Ceny, ceny ciągle rosną, e, tych motocykli wcale nie przybywa na wyspie. E, stan daje wiele też do życzenia, e, więc też e, udało mi się znaleźć, e, tak, wiem, co pomyślicie, ja też tak pomyślałem, ale, ale w moim minimalizmie to jest odkrywanie tego, co tak naprawdę jest mi niezbędne, co potrzebuję w danej chwili, na ile tego potrzebuję i staram się iść w ten sposób. Więc w cenie porównywalnej albo nawet tańszej udało mi się zanabyć malutki samochód, stary, końcówka lat dziewięćdziesiątych, jeździ, to zostawia wiele do życzenia, um, ale jeździ. I dopiero od tego momentu mogę lekko odetchnąć i zacząć, zacząć współpracę z motocyklem, w końcu zrobić ten podstawowy serwis i chcę od razu zrobić parę modyfikacji. Hmm. Ale ostatnimi czasy, jak wspominałem, starsza pani zaczęła pić olej i to w dużych ilościach. I znowu zauważyłem, że po przebiegu około czterech tysięcy kilometrów musiałem dolać pół litra oleju, więc to jest, według mnie to jest za dużo. I możliwe, że podejmę się próby zrobienia remontu góry, czyli dwie głowice, dwa cylindry, dwa tłoki, komplet pierścieni, łańcuszki rozrządu, uszczelniacze głowicy i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc też, e, też to tak troszeczkę gdzieś mnie przybiło, że jest sezon, fajnie by było teraz motocyklem pojeździć i stoję przed takim wyborem, a, albo robię projekt, rozbieram ten motocykl, składam zamówienia i to prawdopodobnie może się rozciągnąć na, myślę, spokojnie na trzy miesiące, bo powysyłać to wszystko, zregenerować, części pozamawiać, um, więc to naprawdę może bardzo długo potrwać. I w tym momencie zostanę tylko przy samochodzie, ten upalny okres letni, ale wtedy będę miał już na, na jesień, powiedzmy, motocykl zrobiony. Oczywiście nie ma tutaj żadnego rozsądku w tym, o czym mówię, bo patrząc finansowo na to wszystko, to, to w żaden sposób to się nie opłaca. Nie opłaca się szukać drugiego pieca w sensie silnika, bo to stan będzie nie do końca znany, określony. Jednak myślę, że chyba warto zacząć robić to, co jest i wiedzieć, Na czym się stoi, co było zrobione. Aczkolwiek nadal czekam na nowego Transalpa, żeby się przejechać, zobaczyć pozycję i to już niebawem, bo w maju prawdopodobnie już będzie motocykl testowy do, do dyspozycji, więc e, temat motocyklowy, myślę, pozostanie. Natomiast e, kolejne epizody myślę, że poświęcę tak czy siak bardziej, bardziej tematom mechanicznym, czyli ogarnięciem motocykla. Myślę, że jakaś seria zacznie powstawać, a dopiero gdy ogarnę znowu motocykl, no to myślę, że jakaś seria <laughs> z przygód codziennych również oczywiście powstanie. A chwilowo, chwilowo czekam na te wszystkie pozamawiane części, żeby zakasać rękawy i zacząć coś robić. I też te modyfikacje wszystkie, jak wymiana kierownicy, podnoszenie kierownicy, wymiana wszystkich linek, dorabianie tego wszystkiego, więc też nie mam pojęcia, czy mi się uda, ale liczę na to, że mi się uda w końcu rozwiązać ten problem z tym dławieniem się motocykla, gdy wieje wiatr boczny, bo bardzo mi to już dokucza. A więc wymiana tych wszystkich w końcu rurek gumowych, jak to rozbiorę, będę miał już tyle czasu, żeby to pomierzyć, pozamawiać, więc dużo, dużo się szykuje i z tego powodu <laughs> też nie jestem do końca zadowolony, bo będzie maszyna rozkręcona, będzie rozkręcona, będzie zajmowała dużo przestrzeni, będzie to brzydko wyglądało, będzie też gdzieś z tyłu głowy siedziało, że, że chciałoby się to jak najszybciej wszystko poskładać i, i mieć, e, mieć święty spokój z głowy. No więc e, tak wracając do, do tych tematów. Um, no i też e, zagwozdka, jak widzicie, mam stary kombinezon zapasowy, który też mnie bardzo drażni, jeżeli chodzi o, o rzepy i inne rzeczy. Odesłałem na reklamację a, i też czekam na powrót kombinezonu, więc um, wszystko jest poniekąd w motocyklowym proszku. Ale powiem z ostatniej obserwacji, czyli jak byłem ostatnio w delegacji, czyli jakieś trzy tygodnie nie używałem motocykla. Od tygodnia jeżdżę tym swoim małym autkiem. Oczywiście przepaść, nawiew, ciepło, wygodnie, radyjko. No luksus, no. I luksus z tego względu, że doceniam stary samochód, który mnie wozi, ale też z drugiej strony, bo wczoraj odpaliłem starszą panią, żeby się przejechać i byłem w wielkim, wielkim szoku. I wielka satysfakcja, bo praca silnika, te To zupełnie jak się jeździ samochodem, jest cisza, spokój. Tutaj uruchamiam, słyszę pracę silnika, wow. Wychodzę, wyprowadzam, jak to przyspiesza, jak to jeździ, jaka moc po zakrętach. Chwila, moment, mam osiemdziesiąt sto, a tym małym samochodzikiem to ja jeżdżę przepisowo, bo ciężko, ciężko przekroczyć te wszystkie prędkości i, i zupełnie to wszystko inaczej wygląda. A jeszcze też przy okazji wczoraj przejechałem się motorowerem pięćdziesiątką, motocyklem pięćdziesiąt centymetrów w dwusuwie i też wow. Myślę, że warto czasem jest, czasem jest sobie odpuścić, aby, aby troszeczkę odpuścić, czyli ta nasza krzywa tej takiego przesytu opadła i od nowa spróbować i zobaczyć, czy to nas interesuje. No wsiadłem, wczoraj się przejechałem chwilę i dzisiaj właśnie z chęcią też wyprowadzam motocykl. Chcę pokorzystać z tej pogody, póki jest, zanim zacznę rozkręcać, bo wiem, jak już zacznę rozkręcać, to już będę <laughs> rozkręcony, tak jak impreza u mechaników w warsztacie. No. Takimi informacjami chciałem się pochwalić, bo naprawdę spływa dużo informacji, co się tam u mnie dzieje. Um, zmiany, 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 ale będziemy widywać się, mam nadzieję, trochę częściej. I też dajcie mi znać, co byście chcieli ewentualnie zobaczyć. Um, to też mogłoby mnie nakierować um, twórczo, w jaką stronę mógłbym się udać i iść. Oczywiście bardzo chętnie też oglądam różne inne filmy z Korsyki i dostaję też takie komentarze zwrotne prywatnie, że u innych osób, w innych filmach to zupełnie wygląda wszystko inaczej. Zgadzam się i to jest właśnie świetne, że w różnych filmach każda osoba pokazuje te same miejsca w zupełnie inny sposób. Ja do tego już podchodzę może z takim przesytem, z tą klątwą wiedzy, że dla mnie dużo rzeczy już na tą chwilę jest oczywistych i nie umiem, nie umiem tego w prosty sposób jakoś tak pokazać czy, czy wyjaśnić, bo gdzieś podświadomie uważam, że już dużo osób to wie albo to już tak oczywiste, a jednak nie. I dlatego też odkrywam różne rzeczy u innych e, na filmach ciekawe, więc, e, więc to też jest fajne, to też jest fajne e, dzielenie się, obserwowanie mm, tego wszystkiego dookoła i, i takie energetyczne. Więc e, zaraz się sobie przyjadę na ciepłe źródła, wygrzać się, zrelaksować trochę i, i dalej powrót do pracy. I to, to szczególnie widać, jeżeli oglądacie filmy wakacyjne czy z podróży, to jest zupełnie inny styl, zupełnie inna energia na tych filmach. A tak jak um, ja też widzę po sobie, że jak jestem na wakacjach, to jest zupełnie inna energia z przekazu, z zachwycania się tym wszystkim, a troszeczkę co innego, gdy to jest tylko zwykły weekend bądź po pracy, to,
Jednak pogodzenie tego na co dzień mm, nie jest takie jednoznaczne jak wakacje czy, czy coś takiego. No troszeczkę trudniej się tym cieszyć, aczkolwiek e, i tak się cieszę. Pomimo, że może troszeczkę trudniej czy mniej wow jest na co dzień, to i tak jestem zadowolony i, i to jest, to jest fajne. Dobra, dzięki bardzo. Do spotkania kolejnego. Hej!